Dzień dobry, w tym odcinku ja robimy Kinder Włama.
No gdzie, Nancy? Tak, robimy włama. Witam serdecznie, pozdrowienia i w ogóle. A teraz spoiler, zagrawam na <laughs> patyku. Z pozdrowieniami całuskami. Mua!
Witajcie, z tej strony Uluru. W tym filmiku jest moja siostra i moja przyjaciółka.
Dzień dobry.
Hej.
Jak będziecie słychać takie czy coś, to, bo my to są lizaki. Bo my teraz właśnie <laughs> z okazji Dnia Dziecka kupiliśmy
Pieprzamy lizaczki.
bardzo dużo ogólnie słodyczy kupiliśmy, ale to vlog będzie później. Ten odcinek będzie wyjątkowy, ponieważ będzie się składać z otwierania paczek, później będzie shopping i później będzie mały vlog. Więc mam nadzieję, że taki odcinek będzie Wam się spodobać. A więc tak, przedstawiam Wam moją siostrę. Przywitaj się.
Dzień dobry. Witam.
Jak mamy Cię nazywać?
Wróżka zemsty.
Dobrze, to teraz...
Hej. To jestem Nancy. Już byłam.
Tak, ona już była w moim troszeczkę starszym filmiku. Jak tam klikniecie mój kanał, wideo, to tam trochę dalej, dalej to będzie jeszcze jeden odcinek z nią. No dobra, a więc zaczniemy najpierw od otwierania paczki. Dobra. A więc paczka nie jest jakaś tam duża.
Zacznijmy od tego, że to nie jest paczka.
Ale dobra. Koperta nie jest duża. Więc tam mój adres. Nie mamy adresu.
<laughs> Wywaliło mi lizaka.
Dobra. To otwieramy tą paczkę. A więc pierwsze, co było w tej kopercie, to był list i instrukcja i z tyłu mamy motylka.
Numerkiem 1.
Tak? Jest jeden?
No.
O, no, dopiero teraz zobaczyłam. Dankeschön. Okay. A więc mamy liścik. Ktoś chce czytać?
<laughs> Ty.
Hejka Uluru, postanowiłam, że zrobię dla Ciebie paczuszkę. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Ogólnie sorry za rysunek i rzeczy dla LPS, ale mój talent plastyczny leży i nie wstaje <laughs> XD. Zanim zaczniesz otwierać, please rób to zgodnie z instrukcją, którą napiszę na dole. W nawiasie dzięki. Na koniec chcę dodać, że mega Cię podziwiam i jestem bardzo z Ciebie dumna. Ojej, dziękuję bardzo.
Oglądam każdy twój filmik i proszę rób to, co robisz dalej, bo jesteś najlepsza. Nigdy się nie zmieniaj. O, dziękuję bardzo za takie słówka. I bądź sobą. Dobrze, będę sobą. Wy też bądźcie sobą.
Dobra.
Dobra.
I ogólnie zauważyłam, że to jest takie strasznie podobne pismo do...
<laughs> Mam klona.
Co nie?
Mhm.
Całuski, twoja wierna fanka. PS. Robiąc dla ciebie rysunek miałam wszędzie brokat XD. Dobra. No i tutaj mamy instrukcję.
Dziękuję.
To nie instrukcja. Polityki, no dobra. No dobra.
Pierwsze, list, ale już go masz, więc XD. Drugie, mniam. Trzecie, fanart. Czwarte, własnej roboty specjalnie for you. Piąte, tajemnica. I numerek...
Będzie czekoladka albo batonik, albo czekoladowy batonik.
No właśnie, ja tak czuję. Dobra, teraz uwaga, kolejny spoiler. <laughs> Tak jak z pierwszego odcinka od paczuszki.
<laughs> Bo w sumie nie nazywacie mnie wróżka zemsty, tylko spoiler! <laughs> Gorący spoiler!
Zabierzcie mnie stąd.
Dobra. Podejrzewam, że to jest Kinder Bueno albo Twix. Dobra, a więc w numerze 2 był Twix. Dziękuję. Dziękuję Ci bardzo za niego. Ja bardzo lubię Twixy. A więc bardzo dziękuję. I lecimy do numerka 3, gdzie jest napisane fanart. Już wiem rzecz, która była. No i to jest numer 3, ale też jest numer 4, więc...
Pewnie się odczepiła.
No, ale mam nadzieję, że dobrze wiem. I nie uwierzycie, to jest prześliczne, zobaczcie. To jest ulurka i moje paznokcie. <laughs> Ja właśnie chciałam sobie zrobić taki kolor paznokci, ale nie zdążyłam, więc mam lakier. Uczę się zwykłym lakierem malować paznokci, na razie mi to słabo wychodzi. Ale dziękuję Ci, jest naprawdę prześliczne. Po prostu, no, mega jest.
Ma baba talent.
Dziękuję Ci bardzo.
No to jest 5.
Dobra, numerek 4 jest napisany własnej roboty specjalnie for you. Zobaczcie, to jest Jimin z BTS i Rose z Blackpink. Ojejciu, ale to jest śliczne.
A tam coś nie było na ten? Na drugiej stronie napisane? Big plakacik na ścianę.
To jest kolejny mini plakacik na ścianę i to jest to same zdjęcie, tylko w miniaturce i jest po prostu prześliczne.
We. Cute jest, nie?
No. Kolejne to jest...
Weź.
To tak było! Wydupaj się to No, możemy dalej.
Dobra, kolejny mamy Blackpink in your area.
Przepraszam.
Jakby ktoś nie wiedział, to tak mówią właśnie zespół Blackpink. I z drugiej strony mamy książeczkę. I tutaj są właśnie wszystkie członkini Blackpink.
Ładne zdjęcie.
No.
Nie widziałam je.
I zobaczę, co tam. A i w środku mamy takie pismo pet shopowe.
To jest ogólnie... To jest...
O nie! O nie!
Wyrwała!
O nie! Ja nie chciałam.
<laughs> Daję teraz strona, którą Ulurku wyrwała.
Nie chciałam!
Ale te szlaczki, które tutaj są, jak widać na załączonym obrazku, to jest tajemne szyfry wymyślone przez... Chciałam powiedzieć BTS-ów, <laughs> przez LPS-ów. I ogólnie to bardzo często one się pojawiają, tylko Pet Shopy umieją je rozczytać.
Więc bardzo ci dziękuję za tą gazetkę. Ja to skleję. Ja to skleję, naprawdę.
Wywaliła stronę.
Nie wierzcie jej!
Ja to skleję, przepraszam bardzo. To tak nie miało być. O!
O kurde, na bogato.
Mamy laptopa.
Ktoś się rzucił.
LPS Uluru AS Super.
LPS Uluru Pro.
Ty, to jest ten sam laptop, który mam.
Naprawdę pokaż.
Serio?
No.
Ło. Amazing, co?
Też powinna mieć napisane LPS Uluru.
No, szczególnie. Też masz takiego iksika to.
Oj weź.
No weź!
Osoba się postarała.
Nie śmiej się z fanówki. Ten z Uluru.
Dobra. Mamy kolejną gazetkę BTS. I z tyłu jest.
O, kiedy comeback? Pokaż to.
I tu są właśnie wszyscy z BTS. I tutaj z tyłu jest napisane po koreańsku Bangtan Sonyeondan in Poland, czyli jakby rozwinięcie BTS. I tutaj mamy w środku karteczki, już nie będę może pokazywać, by nie popsuć. Dobra, i przechodzimy do punktu piątego. I piątka to jest tajemnica, więc otwieramy.
To skoro to tajemnica, to może jednak tego nie pokazuj, wiesz?
I w tej tajemnicy mamy karteczkę.
Nie pokazuj, bo to tajemnica.
No właśnie.
Dobra. Chybaczkę zrobiła dla ciebie I love you. To ty zrobiłaś.
No.
A nie co mnie przytula? Dziękuję! Proszę!
Tak ładnie rysujesz? Będziemy otwierać teraz będziemy otwierać.
Ej! A więc ostatnio jak...
Sorry, miałam patyk w gębie. Napluła na mnie.
Dobra, a więc ostatnio zakupiłam pet shopy z nowej serii. Już wam pokażę. To są kwiatowe pet shopy. I to jest taki zestaw.
Uwaga, uwaga!
A potem któryś głowy nie ma. Jezu, kręcę się.
Stop! Zostaw! Po kolei wszystko. No to tak, to może od tej góry zaczniemy.
Zebrałam ja chciałam to
Pierwszym zwierzątkiem, który wyciągnęłam, to jest taki bardzo śliczny robaczek, który jest na główce cały brokatowy. No i ogólnie to jest chyba taki holo, że jak się nagrzeje, to ten chyba będą świecić, ale nie jestem pewna.
Puść.
I kolejnym, drugim pet shopem to jest mini kotek i on jest również pokryty brokatem. Jest już bardziej fioletowy. Ojoj. Ma problemy z równowagą, tak samo jak ja w realu.
No właśnie chciałam powiedzieć.
I kolejnym pet shopem to jest właśnie ta myszka, o którą moja siostra bardzo prosiła, żebym właśnie kupiła z tego powodu zestaw. I naprawdę jest przesłodziutka. I również jest pokryta brokatem i ma już inny kolor jakby tego na główce tego wzorku.
Dzień dobry, adoptuję tą myszkę. To jest żuk! Albo karaluch. O nie!
I kolejną rzeczą to jest taki robaczek i to jest chyba karaluch, jeśli się nie mylę. I jest prze, prze, prze słodziutki. Kolejnym pet shopem jest taki słodziutki. To jest chyba sznaucer, nie wiem. Przestaniesz?
Patrzcie, mu się głowa nie rusza, chyba że zrobicie w ten sposób.
<laughs> No, a właśnie możesz zaprezentować tego.
O, prezentuję serdecznie bardzo krab, na którego darłam się 3 razy. Do waszej Uluru, czy mogę go wyjąć, bo poszła do sracza i nie chciała mi pozwolić.
To możesz go wyjąć.
To dam taka prezentacja. No, postawię go tam lepiej.
<laughs> Dobra. Ostatnim pet shopem to jest taka sówka. Przestań dmuchać. Ty też! <laughs> Nie pluj! I jest pokryta tylko na uszkach brokatem. Dobra, a więc tak wyglądają moje nowe pet shopy. No dobra, to my się później odezwiemy. A więc jest dzisiaj już 3 czerwca i przepraszam, że wczoraj nic nie nagrałam. Dobra, to może się przywitają tutaj moje przyjaciółki. Mamy tutaj tą, która wcześniej nie była i przyszła. <laughs>
Witajcie na moim kanale.
Tutaj mamy tą wcześniejszą.
Hej.
Tak, i chciałybyśmy Wam opowiedzieć, co się stało. A więc tak, jak widzicie, pomalowałam mojej przyjaciółce paznokcie.
Tak.
Bardzo ładnie wyszły. Tam tak, obydwie malowałyśmy.
Ja też się do tego przyczyniłam.
Jak widzicie, ja też muszę zrobić i mam straszny odrost i w ogóle...
Ale mi się ręka trzęsie.
<laughs> I przepraszam Was za to, że mam takie straszne paznokcie. W następnym filmiku już będzie wszystko ok. No dobra, no to może opowiemy po kolei, co się stało. No to stało się tak 1 czerwca, że przyjechały do mnie właśnie przyjaciółki. Ona pierwsza, ona później.
Tak.
No i wtedy nagrywałyśmy. Później po nagrywkach przyjechała ona, my friend. Jak mam na ciebie mówić?
O, będę ta. Tokio.
Dobra, no to później jak Tokio przyjechała, to zaczęłyśmy jeść słodycze, bo ogólnie bardzo dużo słodyczy przyniosłyśmy, bo to wszyscy przytyłyśmy.
Przytyłam. Nie wiem, z kilogram na pewno.
No. No i dobra, no i ogólnie, bo wszystkie miałyby... Miałyśmy kupić słodycze z dzieciństwa, więc kupiłyśmy i naprawdę ich było bardzo, bardzo dużo, aż po prostu nie zjadłyśmy wszystkiego.
Robisz zdjęcie.
No i później zaczęłyśmy oglądać. Co oglądałyśmy? A, Mulan oglądałyśmy. No i później trzeba było wstać na lekcję i to było jedno z najgorszych rzeczy.
Tak.
Romeo.
<laughs> Poszłyśmy spać chyba o 1:00 w nocy. A musiały...
No chyba nie w dzień.
<laughs> A tak też bywało czasami. <laughs> Ale nie, poszłyśmy spać o 1:00 w nocy, a musiałyśmy wstać o 8:30.
No.
No.
Tak.
Tak, jakoś tak.
A wczoraj poszłyśmy spać o 1:30, a wstałyśmy...
No. Bo oglądałyśmy Krainę Lodu po angielsku.
Tak, właśnie z 2 na 3 czerwca to właśnie oglądałyśmy Krainę Lodu po angielsku.
I jeszcze w dzień oglądałyśmy <laughs> Romeo i Julię.
Tak, tak, bo to jest
Polecam serdecznie.
Romeo!
jakby nasza lektura.
Romeo.
To jest jakby nasza lektura, ale my jesteśmy takie, wiecie, że my nigdy nie czytamy lektur.
Jedyna lektura, którą przeczytałam, to w trzeciej klasie chyba Szewczyk Dratewka i w ósmej klasie
Ty pamiętasz jeszcze? Ja
Mały książę.
Mały Książę.
przeczytałam Mały Książę, no.
Polecam, to było spoko. Czytałam albo obejrzałam film, już nie pamiętam. I chyba też czytałam, ale nie pamiętam. No i tam jakieś czytane, które... No, to już za bardzo nie ma. Tadeusz.
I to było na teście ósmoklasisty i ja byłam tak szczęśliwa, że mam Małego
Chyba nie wiem.
Tak.
Księcia.
No.
Tak, to było takie zbawienie dosłownie, a nie życie mnie, tylko Mały Książę, no.
No.
<laughs> Pamiętacie to, jak była z tego beka?
Tak.
Bo my jesteśmy takim rocznikiem, że w tym samym czasie poszło do liceum, czy tam technikum i ósme klasy, i trzecia gimnazjum.
I gimnazjum. Tak.
I wtedy...
Pozdrawiamy, my jesteśmy tym samym zamieszaniem.
<laughs> Tak, to my.
<laughs> No ogólnie... A, jeszcze wczoraj byłyśmy na tańcach i byłam na skrytce...
Ja byłam.
No tak, my na nią patrzyłyśmy i tańczyłyśmy razem z nią, ale
<laughs>
W sensie tańczyłyśmy przed salą, tak powiem.
obok sali. Tak, my...
Tak, bo one chodzą w środy, a ja we wtorek.
Czy dziś.
A czy ogólnie chodzimy wszystkie razem, ale trzeba było się podzielić, bo koronawirus i nie mogą być wszyscy razem, bo jest za dużo osób.
Więc corona time.
Więc one chodzą w środę, a ja we wtorek i one były moją presją i
Ej, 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 chodź tu bliżej, chodź tu bliżej. O, dobra.
No właśnie wywaliło cię z kadru.
No i ona wchodzi we wtorki, bo nie może w środę, a my chodzimy w środę, więc właśnie dzisiaj Będziemy iść na tańce k-popowe, uczyć się choreografii do Jopping.
Jak on nie był.
Left to the right.
Left to the right.
No i później jak wróciłyśmy, to przyszły rolki Tokio i ona musiała jeździć.
A, no.
I poszłyśmy na plac zabaw i my poszłyśmy na plac zabaw, a ona przez chyba 2 godziny dobre jeździła na rolkach i się uczyła obrotów.
Tak, i chowałyśmy się przed policją.
Tak, bo na plac zabaw nie można było wchodzić.
Tak, bo jesteśmy tam.
No, więc jak ja był jakiś samochód, to po prostu...
To szybko chowamy się do rogu i w ogóle to był taki hit.
No. No, a ja tylko się raz jeździłam na tych rolkach i już się obtarłam, a one no nie... Ja chciałam tak o nie dbać i w ogóle już się obtarłam i tak mi smutno teraz.
No dobra, no i później tak do 22 byliśmy na tym placu, później musiałyśmy wrócić i wtedy zaczęłyśmy oglądać tą Krainę Lodu 2. Tylko oczywiście przed samym filmem, jak zjadłyśmy kolację, to ja zrobiłam popcorn, dwa te opakowania popcornu, to po prostu nie zdążyłyśmy pójść na górę obejrzeć filmu i już popcorn po prostu został <laughs> zjedzony cały.
A. I siedziałyśmy, jadłyśmy i gadałyśmy i no, i tak wyszło. Tak.
No.
No to ogólnie teraz właśnie nagrywamy na przerwie i będziemy później, ona później musi iść na korki, niestety z matmy, współczuję ci bardzo.
A mogłabyś być naszą presją, i co?
I z fizyki.
No. A my będziemy iść tańczyć!
Tak, już się nie mogę doczekać, już bardzo chcę tańczyć.
A później będzie rozdzielenie nas do domku.
Czekaj.
No to w sumie tyle. Dziękujemy za odcinek. Mam nadzieję, że spędziliście bardzo fajnie Dzień Dziecka. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Pamiętajcie, że każdy jest dzieckiem i
Buziaczki!
Dopóki ma rodziców.
powinniśmy się bawić, jeść słodycze i oglądać super filmy.
Nie.
Ale nie jeść słodycze takie jak my, że potem no.
Nie no. Czasem trzeba zjeść coś słodkiego.
Czemu ty cały czas...
A więc dziękujemy bardzo za oglądanie. Napiszcie, jak Wy spędziliście ten Dzień Dziecka. Dla nas to jest jedno z najważniejszych świąt.
<laughs>
Poza moimi rodzinami.
Możecie napisać... Tak. Możecie tam napisać, jakie są wasze jedne z najważniejszych świąt. No i dziękujemy bardzo.
Komentujcie, subskrybujcie, nie zapomnijcie o dodaniu łapeczki w górę, kliknijcie tam na dole, o tam na dole w czerwony przycisk. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka, żebyście były na bieżąco.
Nadałaby się na youtuberkę, prawda?
Nie. Znaczy, <laughs> ja
Tokio youtuberka.
a czy ja kiedyś nagrywam na YouTubie?
No.
Ja też.
Każdy kiedyś nagrywał na YouTubie. Tylko nikt... No, bo to jest fajne. Naprawdę, uwierzcie. Ale jak chcecie, żeby ona założyła swój kanał, to piszcie w komentarzu.
To subskrybujcie na 1000 subów.
<laughs> Na pewno, bo już mam 550.
Lepiej nie obiecać.
Jak myślicie, że nadawałyby się Meine Friend na youtuberki, to piszcie w komentarzu.
Nie, ja chcę na Instagramie. Ja chcę być...
To pa pa!
Ja lubię promowanie i promocję.